Na szczęście, na zdrowie, na tą Wigilię, Boże Narodzenie. Szczęść Boże, witam Was wszystkich. Pozdrawiam Was z Rzepedzi, z naszej kaplicy już przystrojonej bożonarodzeniowo. Kochani, zanim życzenia, zanim jakieś słowo yy, życzeń i też komu te życzenia, chciałbym się podzielić tekstem, który jest dla mnie w ostatnich dniach bardzo cenny, ważny i myślę, że w ogóle jest bardzo dobry, trafny na to, co się dzieje też z powodu pandemii i innych rzeczy na świecie, w Polsce, wokół nas, w nas. Posłuchajmy na początek słów z Ewangelii, słów anioła. Ewangelia Łukasza, drugi rozdział, wersety dziesiąty i jedenasty. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. Kochani, ewangelista Łukasz cały ten tekst napisał w czasie przeszłym dokonanym, z wyjątkiem jednego czasownika, jednego zwrotu, który wypowiada anioł, mianowicie nie bójcie się. To zawołanie jest w trybie rozkazującym. Anioł, a raczej Bóg przez anioła mówi wprost, nawet można powiedzieć, nakazuje nam, nie bójcie się. I użyty tu jest czasownik, który jest w trybie rozkazującym czas jaki? Teraźniejszy, niedokonany. Kochani, anioł mówi te słowa do pasterzy i one brzmią już przez dwa tysiące lat. Są niedokończone, niedokonane, bo wciąż będą trwały. Wciąż to słowo wypowiedziane przez Boga, przez anioła tam wtedy, ono cały czas brzmi, cały czas trwa, cały czas można powiedzieć jest wypowiadane. Co to znaczy? Bóg wypowiada to słowo, bo wie, że po, po grzechu pierworodnym, bo wie, że na tym świecie jest dużo niepokoju, dużo strachu, lęku i tych wszystkich rzeczy, które z tego się biorą, z które z tego się wywodzą. I on mówi, nie bój się. Ale dlaczego? Bo posyłam ci Mesjasza. Dziś rodzi się dla ciebie Pan Kyrios. Uwierz w Kyriosa, wyznaj wiarę w Kyriosa, a te niepokoje, te lęki, te strachy, te obawy, te ograniczenia, te choroby, to wszystko, co odbiera ci pokój, godność, ufność, radość, to wszystko Kyrios odsunie, to wszystko Pan Mesjasz odsunie. Tylko czy w to wierzę?
Tylko czy w to wierzysz? Kochani, chciałbym złożyć wszystkim gorące życzenia. Życzenia, no właśnie, rozpalania w sobie wiary, ufności, nadziei. Ponownego przychodzenia do naszego Mesjasza, teraz w tym Dzieciątku Jezus i wyznawania w Niego wiary dziś i codziennie i zawsze. Życzę wszystkim Wam błogosławieństw na cały nowy rok. Życzę wszystkim Wam, Waszym bliskim, abyście obfitowali w te dary, o których pisze święty Paweł w liście do Galatów. Życzę Wam, aby po ludzku też Pan Wam dawał wiele dobrych rzeczy, tych potrzebnych, żeby pomagał realizować się, realizować się też, aby służyć innym, służyć Kościołowi, aby Bóg pomógł Wam, namaścił Was do Waszych powołań, do Waszych zadań, do Waszych obowiązków. I tego wszystkiego życzę Wam. Zacznę od naszych pasterzy, od księdza arcybiskupa Adama, który dziś też obchodzi swoje imieniny, rocznicę sakry, ale także wszystkim naszym pasterzom, wszystkim kapłanom, szczególnie tym związanym z ewangelizacją, wszystkim kapłanom, u których prowadziliśmy rekolekcje, z którymi współpracowaliśmy w ramach różnych akcji, szczególnie akcji Bieszczady dla Jezusa, wszystkim wspólnotom, które z nami współpracują, wszystkim wspólnotom, które przyjeżdżają na swoje skupienia, rekolekcje do tego domu. Kochani, te życzenia składam wszystkim ewangelizatorom, wszystkim waszym rodzinom, bliskim, wszystkim tym, którzy są zaangażowani na co dzień i, i w czasie naszych akcji. Kochani, bez was te wszystkie dzieła ewangelizacyjne w naszej diecezji byłyby niemożliwe. I nie sposób tu wymienić te wszystkie osoby z zaplecza, od, odnośnie różnych mediów, odnośnie naszej, naszej, nazwijmy to, administracji, naszych wszystkich artystów, muzyków, wszystkich animatorów, wszystkich, o, oczywiście i tutaj dochodzą sprawy kuchni, sprawy, no wszystko trzeba, trzeba wydrukować, trzeba przywieźć. Kochani, to jest mnóstwo technicznych zadań i, i wiecie, oglądacie to i wiecie, że byliście zaangażowani. O was mówię i moje serce się raduje, że jest nas tak wielu i chcę wam bardzo gorąco podziękować i bardzo gorąco życzyć, no właśnie, życzyć tego Bożego Narodzenia. Kochani, te życzenia także dla moich krewnych, dla moich bliskich, osób z moich poprzednich parafii, wszystkich osób, dobroczyńców tego domu, dobroczyńców ewangelizacji, dobroczyńców Bieszczady dla Jezusa, wszystkich sponsorów i tak dalej. Wszystkich was obejmuję tymi życzeniami, tą modlitwą, tym błogosławieństwem. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że się angażujecie. Bez was to nasze zadanie, właśnie misyjne zadanie byłoby niemożliwe. Kochani, wielkich, wielkich łask w czasie świąt. Pan jest, Jezus przychodzi, rodzi się dla ciebie i dla mnie.
Niech to się staje i na to Ci błogosławię z tego miejsca i niech Maryja, niech aniołowie dopełniają w nas tych wielkich dzieł Bożych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do usłyszenia, do zobaczenia po świętach. Pa.